Ej, maleństwo, wiem, że za tą maską kryje się bardzo ciepła dusza, która potrzebuje bardzo dużo ciepła, która do bliskości się nie zmusza, którą trzeba kochać i szanować, która uwielbia się przytulać, która trochę boi się zaufać, której trzeba z rana dać w czoło całusa, żeby czuła się bezpiecznie, wieczorami wspólnie spędzić czas, powygłupiać się na mieście, wsiąść w byle jakiegoś busa i się nim pobujać, cieszyć się beztrosko z małych rzeczy niezmiennie, czuć się jak w niebie codziennie, którą można porwać zawsze i wszędzie, a nie tylko w wolnej chwili przy weekendzie. Wiem to wszystko i jestem pewien, że nie jestem w błędzie co do ciebie. Wiem też, że co ma być, to będzie. Wiem, że wszystko będzie dobrze. Trzeba tylko mocno wierzyć w siebie. Mimo wyciśniętych łez trzeba przestać patrzeć wstecz. Trzeba iść ciągle przed siebie. Musisz wiedzieć, że nikt na świecie nie, nie zastąpi ciebie. Ten, kto nie docenił cię, niech się jebie. Prawdziwe spełnienie to być ze sobą zawsze, niezależnie czy w bogactwie, czy w biedzie. W zdrowiu czy chorobie trzeba zawsze dbać o siebie wzajemnie. Zamiast żyć w gniewie, musisz odszukać szczęścia, które gdzieś czeka na ciebie. Musisz czerpać z niego jak najwięcej. Im więcej dajesz siebie, tym dostajesz więcej. Tak tu jest na tym świecie. I nawet jak wiatr czasem w oczy wieje, nie poddawaj się, nie oglądaj się za siebie. Zasługujesz na więcej niż ci się wydaje. Weź głęboki wdech, zamknij oczy i wyobraź sobie wszystko, co chcesz. I przyciągnij to do siebie.